Gramy dalej w Fortnite'a i wykonujemy zadania. Ubocze. Gdzie znajdziemy ubocze? Ubocze znajdziemy już wiem gdzie, bo sprawdziłem sobie, co to jest. Także wykonamy to zadanie. Dobra. Ubocze. Tutaj na przykład. Tutaj, albo tutaj, albo tutaj. Chociaż nie jestem pewien w stu procentach, więc polecę sobie w tamto miejsce, bo prawdopodobnie ubocze to zawsze jest miejsce tam, gdzie jest kula, ale w stu procentach nie jestem pewien, więc po prostu się dostanę do tej kuli, która jest widoczna od razu, a nie która się tworzy poprzez wejście do teleportu. I jak już jesteśmy tutaj, to sobie wybijemy tutaj dziurę i umrzemy. Nie, nie umrzemy. No i tutaj trzeba zatańczyć sobie. Ale może nie tu. Nie, jednak tutaj. Widzicie? Już wykonane zadanie jest. Kolego! Nie tak prędko. O kur... Ale one szybko schodzą. Nie można tutaj budować. No to proszę bardzo, nie można budować. To się zdziwiłem. Co to jest w ogóle? Robi się niebezpiecznie, ale tutaj się pobawię chwilowo. Może sobie ulepszę jakąś bronię. Bardzo przyjazne miejsce, polecam każdemu. Exp leci pięknie, wszystko pięknie, wspaniale. Ukryj się w stogu siana, kurde, tam będę musiał iść. To jest kawał drogi. A tam jest jeszcze jakaś postać i wezmę sobie od tej postaci zadania. Pytanie, czy ja już brałem od tej postaci zadania. Zaraz się przekonamy, kto to jest. Kor. Dobra, zbierz karabin snajperski. Dobra. No to który sobie weźmiemy? Ten. No i proszę bardzo, wykonane zadanie. Zadaj obrażenia z karabinu szturmowego lub snajperskiego. No to akurat łatwe jest, ale zgliszcza gdzie są, to ja nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, nie widzę ich.
Dobra. Ale zlikwidowałem go, ale nie zaliczyło mi. Zadaj obrażenia z pistolety z góry tutaj. Aha, to musi być więcej obrażeń po prostu. O kurde. Ten rekin mnie zaatakuje, czy nie za bardzo? Jakiś zmutowany ten rekin jest w ogóle. Świeci się dziwnie. Co? Znowu to samo. Ja pierdoczę, jeszcze powiedzcie mi, że mi się skończy to. Dobra, może tragedii nie będzie. Aż takiej. Ale już jest tragedia. Wspaniale. Jasny gwint. Nie można odpocząć, bo chcą cię zabić. <laughs> Nieźle go tam strzelił. Cóż, nic mi nie pozostaje, jak tylko spieprzać. Bo po co mam się bić w takim miejscu? O, ten gościu to jest szalony. No ale dobra. Jedź, żeś, jedź. Cię zamordują. Czy ten pojazd... Kurde, no serio jest szalony ten gościu. Kurczę blade, dziesiąte miejsce. No i chyba to tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. A jeśli podoba Ci się kanał, nie zapomnij go zasubskrybować.